Tutaj Teksas, tutaj Teksas, witam Arizonę. Cześć Dagmara, witaj.
Witaj, witaj kochany Zygi. Witajcie kochani.
Witajcie drodzy widzowie, nadajemy dzisiaj ze Stanów Zjednoczonych. Wprawdzie w dużej odległości od siebie jesteśmy, ale czujemy, że jesteśmy blisko siebie.
Jak najbardziej, zawsze. Mhm.
Dagmarko, jaka tam pogoda u ciebie?
No u nas piękny wschód słońca był dzisiaj, w takich kolorach jak tutaj widzicie.
Dostałem zdjęcie, tak.
No, jest zimno, bardzo zimno. Wczoraj był przymrozek, ale jest przepięknie. Jest czyste niebo. Trochę było po tych pożarach tego nieba zabrudzonego parę dni temu.
Mhm. Mówiłaś o tym, że było czuć nawet te dymy.
Tak, czuć było zapach, ponieważ jesteśmy parę godzin od Kalifornii, więc ten smog, wszystko z tego pożaru przyszedł do nas, ale już jest oczyszczone niebo, wszystko już jest dobrze.
Mhm. U nas też, powiem ci, że wiatry zrobiły swoje, bo były bardzo silne wiatry, ale te wiatry przegnały to wszystko, co było takie stałe, nie?
Mhm.
I czuję się to, że jest bardzo świeże powietrze, aczkolwiek no, sztorm, który przyszedł do Stanów Zjednoczonych z północy, dotknął, polizał Teksas trochę. Ja się nawet obawiałem, bo czułem, jak przedwczoraj padał deszcz, wiesz, i on marznął na dachu. Ja czułem, jak ten dach stęka, że czuję, że robi się ciężki, nie?
No.
Ale to odeszło i czekamy na kolejną falę, bo podobno za tydzień będzie następna fala, ale Stwórca jest z nami.
Tak, my kreujemy to co chcemy.
My kreujemy, tak. <clears throat> Dagmarko, my dzisiaj spotykamy się, żeby powiedzieć o tym, że ty już niedługo robisz specjalne warsztaty właśnie, żeby kreować, żeby czuć się lepiej, żeby żyć w pełni dobrostanu, bo to jest możliwe.
Tak,
Ludzie mnie pytają, jak to zrobić i no ja nie wiem, czy ty masz jakiś pomysł, żeby o tym opowiedzieć?
jasne. Stworzyłam pierwsze warsztaty dobrostanu w Polsce. Robiliśmy pierwsze warsztaty w Polsce w lato w zeszłym roku.
To było w Lublińcu?
To było w Lublińcu, w Zamku Lublinieckim. Potem mieliśmy drugie warsztaty, które trwały od piątku do niedzieli. To już były nad jeziorem, które też już były wplecione różne takie formy ćwiczeń w te warsztaty. No i później byłam w Chicago, to też jednodniowe warsztaty, ale teraz te warsztaty będą Przez parę dni, żeby jak najwięcej wdrożyć tych informacji, ale też tych ćwiczeń, żeby to już weszło nam w krew, żeby każdy zrozumiał, poruszył te systemy, poruszył te wzorce i żeby zaczął kreować najwyższą wersję siebie.
I gdzie one będą? Najwyższa wersja siebie. Podoba mi się ten tytuł. Ja pokażę twój plakat, warsztaty online, aktywacja dobrostanu i one się odbędą
27 do 30 stycznia. To będą godziny poranne dla mnie, ale to będzie online, na żywo. Będziecie mogli uczestniczyć w tym na żywo, będzie można zadawać pytania, będzie można ze mną rozmawiać, będziemy naprawdę się integrować też. I jeżeli ktoś nie będzie mógł pewnego dnia na przykład być podczas tych warsztatów, to będzie nagrane. Linki będą wysłane do Was, więc można sobie zakupić na mojej stronie te warsztaty. Cena, już powiem, $144, więc naprawdę chciałam to zrobić przystępnie. To jest cena bardzo dobra za takie warsztaty na tyle dni.
144 to taka znacząca liczba.
Tak.
Chyba nie bez powodu to ta liczba. 27 do 30 stycznia. Dobra, to wiemy. Wiemy kiedy, wiemy jak, że to będzie online. Czy zdradzisz nam, jak to czy co trzeba zrobić? Napisać do ciebie na stronę, kupić te warsztaty, tak?
Tak, można kupić na stronie. Można też kupić z metodą, jeżeli ktoś chce na przykład przelać pieniądze na polskie konto, też jest możliwość, trzeba wybrać polskie konto. Także jest wiele różnych metod, w jaki sposób można za nie zapłacić. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to proszę do mnie pisać na e-maila dagaarizona@gmail.com i jeżeli są jakieś problemy, no to piszcie do mnie po prostu.
Wiesz, ja jestem taki techniczny, więc ja od razu dopytuję dalej. No dobra, kupię i co dalej? Dostanę jakiś link, czy jak coś, co się stanie potem?
Tak, wszyscy, którzy zakupią, dostaną linka i będziemy się spotykać razem w tej przestrzeni. Trzeba mieć przygotowany mikrofon, kamerkę i będziemy rozmawiać, będziemy się uczyć, ok? Ja się dalej uczę, ale już mogę przekazać Wam to, co wiem i to, co się spełniło w moim życiu. Będzie też niespodzianka. Dowiecie się, co się wydarzyło w moim życiu. Bardzo, bardzo, bardzo wielkiego. I chcę, byście mogli uwierzyć w to, że jest taka możliwość, żeby wybrać tą najwyższą wersję siebie i można to naprawdę zaadoptować w swoim życiu. To jest wybranie, to jest wybór. To nie jest tak, że my musimy się namęczyć, my musimy się napracować, my musimy coś zrobić bardzo, bardzo mozolnego. Tutaj kwestia jest wyboru tak naprawdę. Nowej linii.
To wiesz, wydawać się to może przed takim warsztatem, jak teraz rozmawiamy, trudne, nie? Dla wielu ludzi. No bo jak to wybrać, jak tu wybrać, jak tu, wiesz, to jest, to jest, to jest, to jest, a jeszcze do tego dochodzą jakieś sprawy finansowe, gdzieś tam i tak dalej. I wiele mamy takich ograniczeń. Często to są jednak ograniczenia, które są naszymi przekonaniami, one tkwią w naszym umyśle i wiesz, takie najlepsze chyba wyjście jest takie, że gdyby dzisiaj, tak, zabrakło wszystkiego, no nie ma nic, tak, nie ma prądu, nie ma wody i tak dalej i zostajesz sam ze sobą. No to spełniło się, no to jesteś wolny, nic nie musisz, wszystko możesz. Ja oczywiście przesadzam, nie? Ale wiele takich decyzji po prostu my boimy się podjąć, bo jesteśmy przekonani, że jak je podejmiemy, albo jak ich nie podejmiemy, to one nas w czymś uwikłają albo coś stracimy. I często jest to coś, co myślimy, że tracimy, a tak naprawdę to jest już dawno, dawno stracone.
Tak, przede wszystkim musimy nabrać dystansu i być obserwatorem naszego życia. Przez chwilę zobaczyć, wyjść z tej sytuacji, w której jesteśmy, zobaczyć wszystko z daleka, z perspektywy kreacji. I wtedy wszystko się zmienia.
Mhm.
Wszystko możemy kreować. Ja dlatego też stworzyłam ten pamiętnik dobrostanu w zeszłym roku.
Okej, czekaj, czekaj, to go pokażemy, żeby był większy. A, ale wiesz co? O, właśnie tak, właśnie tak. Aha, teraz widać. Mhm.
Ja go stworzyłam na podstawie swoich doświadczeń. Ja tego nie skopiowałam, ja tego nie zrobiłam tak, jak wszyscy robią, czy jest dużo osób, które pisze różne tam pamiętniki, wydaje takie rzeczy. Ja to zrobiłam całkowicie z przesłaniem, które dostałam, ponieważ ja też przechodziłam bardzo trudne momenty w swoim życiu. Bardzo dużo się u mnie działo w moim życiu. Można powiedzieć, 10 żyć już przeżyłam, niektórzy mówią, albo i więcej. <laughs> Na jedną osobę to jest dużo. Ale powiem,
Mogłabyś obdarować innych.
no tak, ale taką sobie drogę wybrałam i się bardzo cieszę z tego. Natomiast ten pamiętnik, ja wam pokażę, jak go używać, jak go najlepiej wykorzystać, bo on jest narzędziem do tego, żeby wykreować nasze nowe życie. Nasze nowe, ponieważ do starego życia już nie wracamy. Wersja stara będzie już przeszłością. Możemy sobie może raz na jakiś czas sięgnąć do niej, zobaczyć sobie, co my tam robiliśmy kiedyś, jak myśleliśmy, w jaki sposób robiliśmy rzeczy, ale to już nie będzie to.
Mhm.
To będzie tylko takie sentymentalne spojrzenie z refleksją, że wow, ale się nasze życie zmieniło. Wow, jak ja nie Nie mogę uwierzyć, że takie coś na przykład lubiłem, czy byłem w tym, czy akceptowałem to w ogóle, bo zmiana akceptacji wiąże się z tym, że nasza ekspektacja tego, co chcemy, się podwyższa. Nie?
Mhm.
To już tutaj to, co chcieliśmy tam minimum, to minimum już nie jest tutaj, tylko tutaj.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że jest to do zrobienia, ale też trzeba mieć te narzędzia. I po kolei ja was z tego będę uczyć. Jak to zrobić.
Wiesz co, to fantastyczne. Ja ci tylko powiem, że teraz jak opowiadasz o tym, przypomniał mi się taki przykład. Ja tego nie znam z autopsji, tylko z opowiadania, ale to było fantastyczne, jak dziewczyna, która pracuje w korporacji dużej i naprawdę ma odpowiedzialne stanowisko, i czuje się coraz gorzej z tym, mimo że naprawdę zarabia dobre pieniądze, wiesz? I ona mówi, że wiele razy już podejmowała decyzję, że musi stamtąd odejść, bo się czuje wyczerpana. To jest wyczerpanie psychiczne, fizyczne, wiesz, wszelkie, mentalne, nie? Ale jest dobra praca i wraca do tej pracy, no bo to jest niesamowite zarobki. I zrobiła rzecz jej zdaniem wariacką. Ona po prostu pewnego dnia wyszła z biura, to było biuro na którymś tam piętrze w bardzo dużym wieżowcu, prawie połowa tego wieżowca należało do tej korporacji. Ona wyszła, popatrzyła na ten wieżowiec i mówi: naprawdę? To jest moje życie? Nie wracam.
<laughs>
I ona już nie wróciła, zdała się całkowicie na los, ale to nie było tak, że na los, bo ona tam na tej ulicy spotkała kogoś, kto dał jej drugą pracę. Na tej ulicy w tym momencie ona poszła na kawę, poszła, zjadła lody i przy tych lodach na tej kawie spotkała osobę, która mówi: wiesz co, ty dobrze wyglądasz, ty byś była dobra u mnie w pracy. A ona mówi: wiesz co, ja już pracy nie chcę. A co chcesz? Nie wiem. To ja ci proponuję spółkę. No i została współwłaścicielem dużej sieci lodów w Stanach Zjednoczonych.
O.
No.
Widzisz, musimy się otworzyć na takie doświadczenia. Przede wszystkim większość ludzi niestety jest zamknięta na nowe możliwości. To jest prawda. To są fakty.
Mhm.
Dlaczego? Bo my się ograniczamy. Ograniczamy się sami z własnej inicjatywy, z własnego No, z własnego, bo ja chcę żyć w strefie komfortu, co znaczy nic. Znaczy tylko to, że sobie sami łańcuchy zawiązujemy tak naprawdę wokół siebie, co jest zupełną, jak zobaczysz wizualnie, jak ludzie wyglądają, wiesz, jeżeli chodzi o energię, sobie z tymi łańcuchami chodzą, to po prostu większość ludzi tak żyje. I żyje od 8 do tam 4 w tych korporacjach, w jakichś firmach.
Mhm.
To jest ich wybór. Każdy ma co lubi, jak to moja mama zawsze mówiła.
No tak.
To jest bardzo mądre powiedzenie, bo każdy ma co lubi. Jeżeli nie lubisz tego, co jest w twoim życiu, zmień to. A jak? Jest to bardzo proste. Wystarczy przejść parę kroków, żeby zupełnie inaczej egzystować.
No tak. Tak. Przejść parę kroków.
Te parę kroków,
Zmienić perspektywę.
zmienić perspektywę, zastosować narzędzia, urządzenia. To są takie rzeczy, które są naszymi programami. Tak samo jak mamy stary komputer, który już nie będzie działał, bo on ma tak stare oprogramowanie, że po prostu te najnowsze aplikacje na nim nie będą działały i te programy, no to jak chcesz się rozwijać, jeżeli to nie będzie działać?
Wiesz co? Moja Lucyna dzisiaj mi mówiła rano, że zdziwiła się bardzo, bo otwiera komputer, żeby zobaczyć naszą audycję, a komputer jej mówi: słuchaj, ja jestem tak stary, zmień mnie. Dosłownie, wyskakuje jej okienko. Ale to tak na marginesie. Tak, my musimy zmieniać oprogramowanie, robić update'y, nie? Nie możemy na tym samym oprogramowaniu jest, wiesz, Windows 7 kiedyś był wspaniały, ja go bardzo lubiłem, ale dziś się nie da odpalić żadnego programu na tym Windowsie. No prawie żadnego, tak?
A sobie wyobraź, co było w 2024.
No.
A to już jest, to jest parę tygodni temu, nie? 2 tygodnie temu, który dzisiaj jest 10.
Mhm. 2 tygodnie temu, tak, dzisiaj jest 10, 2 tygodnie temu było 2024.
To już jest przeszłość. To już w ogóle nic już nie będzie działało. Według myślenia 2024 my musimy, im więcej my jesteśmy updated według siebie, bo tutaj nie chodzi o to, że ktoś nam mówi, jak to mamy zrobić, tylko my decydujemy, jaka jest najwyższa wersja siebie. Bo to nie ma być wyższa.
Mhm.
Wiesz, jak się mówi, wyższe ja. Jakie jest twoje wyższe ja? Co twoje wyższe ja mówi? Ale tu nie chodzi o wyższe ja. Tutaj chodzi o najwyższe. To my mówimy już o takich poziomach, że my nie mamy żadnych limitów, bo z wyższością jest limit, ale z najwyższością nie ma limitu. A taka jest
Nieskończoność.
nieskończoność, więc my wybieramy tą wersję siebie, która jest najwyższa. A co to znaczy? Że energia też nas wybiera w tym momencie na nieskończoną.
I wszystko przychodzi, wtedy pieniądze przychodzą, związki przychodzą, wszystko się otwiera. Rozumiesz, rzeczy się same dzieją praktycznie. Wszystko się samo dzieje. To jest już mechanizm, który się sam aktywuje. To tak jak jest, wiesz, taki najbardziej zaawansowany komputer świata. To jest, można tak porównać, bo my jesteśmy wszyscy jakimś oprogramowaniem.
No tak.
Jeżeli oprogramowanie śmiga, oprogramowanie nie ma w ogóle już limitów, bo ma po prostu najwyższe oprogramowanie, to co jest limitem?
Nie ma limitów. Ale Dagmara, ja jeszcze nie chcę, żebyś uciekała od samego seminarium twojego, od samych warsztatów.
Nie ma.
Powiedz mi, dla kogo są te warsztaty? Dla jakich osób?
Dla każdego, kto chce zmienić swoje życie. Dla każdego. Nie ma znaczenia, czy nie ma znaczenia, tylko musi się ktoś zastanowić, czy chce zmienić swoje życie.
A płeć? Nie wiem, facet, kobieta?
Jeżeli tak,
Czy trzeba się jakoś specjalnie przygotować do tych warsztatów?
wystarczy sobie przygotować jakiś notes, zeszyt, długopis.
Mhm.
Można oczywiście to potem sobie odsłuchać. Ja to rekomenduję, żeby sobie każdy odsłuchał to wiele razy potem, co miesiąc, co 2 miesiące.
A jakieś przygotowanie, myślę o takim przygotowaniu, wiesz, mentalnym, psychicznym? Czy warto coś wcześniej zrobić?
Wiesz co, myślę, że bardzo dobre jest zakupienie pamiętnika dobrostanu, jeżeli chcecie. On jest w wersji, słuchajcie, do wydrukowania na mojej stronie za tam $4, albo do kupienia na mojej stronie. Też jest naprawdę, to są bardzo niskie kwoty, ale naprawdę jest to warte. Jeżeli chcecie zmienić swoje życie, to to są naprawdę malutkie takie kroczki, ale są bardzo ważne kroki. Więc ja bym sugerowała, żeby ktoś, kto chce zmienić swoje życie, zakupił sobie ten pamiętnik i zaczął pisać w miejscu, na początku jest kartka, za co jesteś wdzięczna, za co jesteś wdzięczny.
Okej.
Żeby napisać, za co jesteście wdzięczni.
Nie, nie widać. Pochyl. O, tak, tak. Przybijają kaktusy, ale jest okej.
<laughs> Więc tak, pierwsza rzecz, żeby zastanowić się, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna. I następna kartka, bo wiele, wiele ludzi już go zakupiło na całym świecie ten pamiętnik. On jest dostępny na mojej stronie, na Amazonie, można go naprawdę na cały świat kupić. I potem jest bardzo ważny tutaj cała...
Wizualizacja.
Tak, tutaj jest wizualizacja, jak ma wyglądać nasze idealne życie, tak? To jest taki, myślę, że taki klik, mały taki włącznik, taki przełącznik na to, żeby skupić się na tym, co się ma, numer jeden, i drugie, jak chcemy, żeby wyglądało nasze życie. Bo to są takie dwa największe aspekty, o których będziemy mówić.
Mhm.
Ale też będziemy mówić o programach. I każdy w sobie znajdzie swoje programy, bo musimy wiedzieć, co nami kieruje. To jest też ważne.
Mhm.
Wiesz, ja inne programy mam niż ktoś inny. I każdy znajdzie swoje programy.
Mhm.
Pomogę wam znaleźć te programy. Pomogę wam jakby stanąć twarzą w twarz z tymi programami, które tak naprawdę one spadną same, one będą unicestwione tą nową wersją siebie, bo te szaty, które mamy w tej starej wersji siebie, one po prostu spadną. One będą zupełnie już w innej formie.
Król będzie nagi?
Tak. I będzie zupełnie inna forma stworzona. Nowa tożsamość, kochani. Nowa tożsamość będzie wykreowana.
To cię dopytam, bo 4 dni to z jednej strony wydaje się dość długo, a z drugiej dość krótko, nie? Dość długo jak dla kogoś, kto robi to pierwszy raz pewnie, ale też jakby dość krótko dla osoby, która no, chce naprawdę, postanowiła, że będzie zmieniała swoje życie. Czy 4 dni wystarczą, czy też będziesz też proponowała kolejne etapy?
Myślę, że tak. To jest wszystko w zależności od tego, co będzie potrzeba, bo bardzo dużo osób, ja miałam już doświadczenie z tymi warsztatami, ale to są jeszcze rozszerzone warsztaty, więc one są jeszcze głębsze niż te, które robiłam w Polsce i w Chicago. Natomiast to, co będziemy robić, musimy sobie dać czas, bo będą się pewne procesy aktywować. Więc za jakiś czas, za pół roku będziemy wracać do tego i będziemy robić kolejną jakby porcję, kolejny poziom tego. Ale to nie może od razu nastąpić, ponieważ nasze życie będzie się zmieniać.
Mhm.
Każdego życie zmieniło się chyba każdego, bo dostałam bardzo, bardzo dużo e-maili. Jestem cały czas w kontakcie z cudownymi istotami, które były na warsztatach w Polsce.
Feedback.
I praktycznie wszyscy w jakiś sposób zmienili swoje życie. Bardzo dużo się zmieniło od tych ludzi, naprawdę. Niektórzy kompletnie, no zupełnie, jakby nowa osoba.
A jeszcze cię zapytam o, wiesz, tak próbuję się wczuć w te warsztaty.
Jeszcze cię zapytam o coś takiego, w jakich to będzie godzinach w Polsce, bo ja myślę, że w dużej części będziesz kierowała to do Polaków, którzy mieszkają w Polsce, pewnie też do tych, którzy mieszkają tutaj albo w innych regionach świata, ale w dużej części do Polaków. W jakich to będzie godzinach?
To są godziny popołudniowe.
W Polsce.
Dla Polski, tak. Myślę, że to jest dosyć dobry czas i dla nas tutaj w Stanach, i dla Polaków, czy Europy.
Tak, ja czuję, że warsztaty, to ile godzin planujesz w ciągu dnia na tych warsztatach?
Około 2 godziny, 2,5, w zależności, możemy jeszcze tam ekstra 30 minut na zadawanie pytań. Ja chciałabym, żeby każdy czuł się komfortowo. Jeżeli ma jakieś pytania, ja bardzo chętnie odpowiem na nie, więc nie będę co do minuty tam liczyła tego, bo ja chcę, żeby każdy wiedział, co ma robić. Każdy wiedział, miał wytyczne, wiedział, jaka jest praca domowa, bo praca domowa będzie. I chciałabym, żebyście to wzięli na poważnie, bo to jest naprawdę poważna decyzja. Jeżeli ktoś zdecyduje, że chce zmienić swoje życie, oczywiście na lepsze, bo to jest wybranie najwyższej wersji siebie, to jest wybór.
No tak. Decyzja.
Jeżeli tak, to jest decyzja, to jest poważna decyzja i już trzeba już zostawić strach, trzeba zostawić niepewność, trzeba zostawić te wszystkie rzeczy, które nas ograniczają. Więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to ja chętnie odpowiem po warsztatach, więc myślę, że tam jeszcze ekstra pół godzinki do 40 minut jeszcze tych odpowiedzi będzie.
To fajna deklaracja, Dagmara. To powiedzmy to naszym widzom, jeśli będziecie mieli pytania, a jeśli macie już jakieś pytania, to sobie przygotujcie te pytania, tak, żeby je potem zadać, nie? Żebyście byli gotowi. Słuchaj, ja nie chcę cię wypytywać o wszystko, bo nie w tym rzecz, bo to będą warsztaty, na warsztatach będziecie mieli całą tą wiedzę, wszystkie informacje, więc ja cię tutaj już o to nie dopytuję, ale chcę cię zapytać jeszcze, czy masz jakieś plany już skonkretyzowane na ten rok, oprócz tych warsztatów, które planujesz na koniec stycznia.
Tak, mam plany, na pewno będę na Festiwalu Zdrowia w New Jersey pod koniec kwietnia.
To będzie, przypomnijmy,
Pod koniec kwietnia, tutaj właśnie gazetka, bo artykuł się ukazał. W ogóle to, jeżeli ktoś jeszcze nie ma tej gazetki, to zapraszam.
to czekaj, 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 to te gazetki kupicie tu w Stanach Zjednoczonych, właściwie dostaniecie je w sklepach z polskimi produktami.
Tak, dostaniecie. Tak, wszystkie.
Czyli tam wszędzie, gdzie są sklepy z polskimi produktami, to mogą być nawet ruskie sklepy, ale z polskimi produktami tam je znajdziecie.
Tak. Tak, to jest gazetka, która jest naprawdę w całych Stanach, w wielu, wielu miejscach, w polskich sklepach. I tutaj też będzie Tu jest reklama właśnie odnośnie Polonijnego Festiwalu Zdrowia. 26 do 27 kwiecień w godzinach 9:30 do 6:30. Polska Fundacja Kulturalna Clark, New Jersey. I możecie sobie też wejść na internet festiwalzdrowia.com.
Mhm.
No, tam jest mój artykuł też w tej gazetce.
Świetnie.
No i to jest na pewno do zrobienia. No i potem w maju lecimy do Peru.
Ty lecisz do Peru.
Tak, jest cała wyprawa do Peru, więc będziemy tam 10 dni. Ja będę więcej. Będzie się dużo dziać. Będziemy mieć ceremonię, będziemy w lesie tropikalnym i na Machu Picchu i w Cusco, więc bardzo dużo atrakcji. No i
Ale to, żeby doprecyzować, w maju ty lecisz, a wyprawa jest w czerwcu, tak?
tak, wyprawa dla Polaków jest w czerwcu, już mamy dużą ekipę z Polski, z Anglii, z Niemiec, ze Stanów, także bardzo dużo już mamy. Nie wiem, czy jeszcze jakieś miejsce naprawdę zostało. Musielibyśmy to przekalkulować, zobaczyć, ile osób tak naprawdę będzie, bo naprawdę no.
Ja mam chyba jeszcze jedną chętną, ale to porozmawiamy po.
Dobrze, dobrze.
Dagmarko, no to ja ci życzę tego, żeby te wszystkie twoje zamiary i plany się spełniły. Właściwie to ja nie życzę ci, a jednocześnie wiem, że one i tak się spełnią. Bo ty kreujesz, więc po prostu życzę ci fajnej kreacji. A wam życzę tego, żebyście mieli frajdę z tego, co chcielibyście dla siebie zrobić w tym roku. Jeśli chcielibyście dla siebie aktywacji dobrostanu, no to idźcie na te warsztaty. Słuchajcie, macie najlepszą okazję, jaką możecie mieć. Przypomnę, że te warsztaty są, moi drodzy, 27 do 30 stycznia 2025. Online.
Tak.
Zapraszamy Was.
Mhm. Link podamy pod spodem do mojej strony Dagmara Coaching, tam można sobie zakupić w sklepie. Tam, gdzie są te suplementy wszystkie, tam też jest właśnie aktywacja dobrostanu.
Link do strony i do kanału Dagmary, żebyście mogli odnaleźć wszystko, co potrzebujecie. Dagmara, bardzo Ci dziękuję. Przytulasy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Trzymaj się.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć.
Dziękuję. Pa, pa.